Achtung Abstrakt. E, kręciliśmy film science fiction pod tytułem
It's all good.
It's All Good.
Co było najtrudniejsze na planie produkcji?
Nie wiem, wszystko.
Dużo czynników na pewno.
Nie, naprawdę, mogę powiedzieć, co było najlepsze. Najlepsza była współpraca z ekipą i naprawdę wzajemne zrozumienie i, i rozkminianie do końca, co jest najlepsze, pomimo, że pomimo braku czasu. Najtrudniejsze były decyzje po prostu i w sytuacjach, kiedy nie było do końca rozwiązań gotowych, no bo nie było scenariusza i scenopisu i storyboardu i tak dalej. To było najtrudniejsze, żeby na planie w momencie, kiedy już byli aktorzy, wymyślać czasami ujęcia, wymyślać czasami dialogi.
Improwizacja
Dokładnie.
Pytanie do producenta. Z punktu widzenia osoby, która musi sprzedać produkcję, jakie są jej atuty?
naszej produkcji. No, przede wszystkim myślę, że powstało naprawdę coś nowego i e, no, mamy parę fajnych takich nowinek, które na razie nie chcę zdradzać, ale e, no to zobaczymy wszyscy. Na razie film generalnie się podoba i tyle. No, mamy przede wszystkim klimat. Widać w tym filmie, że na obraz przełożyła się ta praca e, wszystkich ludzi, ten trud, który można powiedzieć, że był z jednej strony minusem, ale z drugiej strony był plusem, bo jakby nas wszystkich jednoczył i motywował do takiej pracy na sto procent. I to widać w tym obrazie według mnie. Także
Teraz mam takie pytanie. Powiedzcie mi po kolei, tak od ciebie zaczynając, co lubicie w filmie? Taką jedną rzecz. Co jest dla ciebie najważniejsze w filmie?
Klimat i taki oddech. Emocje. I to, co zostaje później, nie w momencie samego oglądania filmu, ale to, z czym się zostaje później, gdy się, kiedy się idzie spać na przykład po, po obejrzeniu filmu.
tak, ja też się zgadzam właśnie z panią reżyser, że zdecydowanie emocje. Emocje, które pokazujemy jakby na planie i emocje, które są wywoływane mm, u, u widzów.
Ja niestety nie będę oryginalny i też powiem, że ładunek emocjonalny i to, w jaki sposób on wpływa później na, nawet na życie widza.
Czy jesteście innymi ludźmi po tych czterdziestu ośmiu godzinach?
Czy innymi ludźmi?
Zmęczonymi, wyczerpanymi, głodnymi, <laughs> niewyspanymi.
<laughs> Pod tym względem tak, na pewno. No.
Ale na pewno ja, no, można zrozumieć, że wszystko się da, nawet w tak krótkim czasie. Nawet kiedy się wydaje, że nic, że nic się nie uda i
Wszystko jest możliwe, jeśli się bardzo chce, tak naprawdę. <laughs>
To ładna puenta. Życzę wam, żeby wszystko zawsze było możliwe.